Gotowy? Gotowy? Walka.
No czekamy w samych superlatywach.
Runda pierwsza.
Wszyscy wypowiadają się o Oliynyku. Szybko rusza, zaciągając do swojego oceanu Jerzego Trudnowskiego. Mocne ciosy z góry.
Bardzo eksplozywnie zaczął ten pojedynek Yehor Oliynyk.
Jeszcze kręci się. Ale też dobrze trafił, miałem wrażenie na początku Jerzy Trudnowski. Kapitalne teraz kolano. Dobry middle kick, ale szybciutko znów wycięty przez Oliynyka Trudnowski. I kolejne ciosy spadają na głowę.
Próbuje chwycić nogę Trudnowski.
Ale dobrze, złapał w pasie tam zawodnik z Bielska, uniemożliwiając wyciągnięcie tej nogi do balachy Trudnowskiemu. Chciał teraz przejść do pozycji bocznej, to się udaje nie z tej strony wprawdzie, z której planował pierwotnie. Ale koniec końców ma pozycję boczną, a w zasadzie za moment może mieć dosiad, ale skupia się na zadawaniu kolejnych ciosów swojemu rywalowi Oliynyk.
Gdzieś tam te nogi Trudnowskiego jeszcze trochę Olejnikowi przeszkadzają, ale niewiele sobie z tego robi Ukrainiec. Pozycja boczna. Teraz u Olejnika.
No, oddaje plecy, bo w tą stronę skręca się.
O, szybko!
Skręcał się przez moment.
Ale szybko przeszedł do tego duszenia Yehor Oliynyk.
Rozciągnięty już Jerzy Trudnowski.
Zjechał.
Walczy do końca i koniec tej walki. Prawdopodobnie do nieprzytomności. Przez moment doprowadził swojego rywala Yehor Oliynyk. No i chcemy tego chłopaka oglądać. Nie poganiamy oczywiście, jeśli chodzi o starty zawodowe, bo nawet w tej formule półzawodowej e, zgodnie z zapowiedziami robi świetną robotę.
W mgnieniu oka chwycił to duszenie zza pleców Yehor Oliynyk w zasadzie równocześnie z przechodzeniem za plecy od razu złapał pod szyją Jerzego Trudnowskiego.
Panie i panowie, sędzia Łukasz Posadzki przerwał to starcie po minucie i pięćdziesięciu jeden sekundach już pierwszej rundy. Starcie, które przez duszenie zza pleców zwycięża Yehor Oliynyk! Pamiątkową statuetkę zwycięzcy pojedynku wręczamy w imieniu patrona walki firmy Muszynianka.